Mariusz Morycz pyta, chciałbym poruszyć temat płatności kartą w internecie. Na co zwracać uwagę, żeby robić to bezpiecznie? Swoją drogą ogólnie uważam, że gdyby nie 3D Secure, to taki rodzaj płatności jest bardzo niebezpieczny. Wystarczyłoby, żeby dobrej jakości kamera w sklepie zobaczyła moją kartę z dwóch stron i już operator monitoringu mógłby robić zakupy na mój koszt. No to ja...
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
Mhm.
Największa dziura security ever, zresztą tutaj zwracam na to uwagę, to jest to, że kod do realizacji płatności internetowych jest otwartym tekstem napisany przy podpisie na karcie. I teraz ja mam taką zasadę, że ze zwykłych kart, i to też piszę o tym w książce, ze zwykłych kart nie korzystam w sieci. Korzystam z kart, które służą do płatności elektronicznych, za które owszem, coś tam rocznie trzeba odpalić w banku. I teraz taka karta ma tylko numer i ma kod do realizacji płatności internetowych, a zaletą jest to, że ja w sposób płynny mogę sobie ustalić saldo, jakie jest dostępne na tej karcie. I ona jest obciążana tylko do tego salda, czyli ona jest podłączona do konta, ale nie ma salda konta mojego, tylko ma saldo dokładnie, które ja ustalę. Mogę też tą kartę rozładować do zera, ale od kiedy pojawiły się takie super transporty w naszych pięknych, dużych miastach, między innymi w Poznaniu, we Wrocławiu, Gdańsku i tak dalej, i tak dalej, wiemy, o jakich firmach mówimy, takich taksówkowych, no to ja muszę mieć tą kartę naładowaną, bo mam, czyli w jakimś stopniu, jak wybieram się bez samochodu, no to w tym momencie w jakimś stopniu muszę tam mieć jakieś pieniądze, żeby zrealizować ten przejazd, tak? Czyli zwykle to jest kwota, nie wiem, 150 zł. I ta karta jest podłączona pod właśnie różne serwisy internetowe. Też ta karta jest podłączona pod PayPala.
Mhm.
Jeżeli potrzebuję PayPalem zapłacić większą kwotę, na przykład, nie wiem, za bilet lotniczy, no to wtedy sobie doładowuję na chwilę, płacę PayPalem i po prostu potem zmniejszam ten limit dostępny na karcie do tego minimum, żeby swoje potrzeby transportowe realizować. Mówię tutaj o swoich zachowaniach. Natomiast jeżeli chodzi o karty normalne, to zamazuję ten kod na karcie, a do tego wyłączam kanał internetowy, po prostu dając internet zero, bo każda karta ma kanał internetowy osobno limitami obsługiwany i właśnie można ten kanał wyzerować, bo tutaj 3D Secure, owszem, fajnie, jest zabezpieczeniem moim zdaniem wystarczającym, tylko że jest jedno ale, że nie wszystkie firmy mają obowiązek korzystania z tego, nie wszystkie sklepy internetowe, czyli 3D Secure to jest dodatkowe zabezpieczenie SMS kodem, czyli drugi faktor uwierzytelnienia tej transakcji w sieci, a dla zachowania kompatybilności wstecz te karty cały czas działają bez 3D Secure w tym momencie. I to jest faktycznie duży problem.
Mhm. Okej. No właśnie, to ja w takim razie podbiję trochę to pytanie, bo w tej chwili mamy też taką opcję, że w większości, gdzie dodajemy karty, zrób zdjęcie karty.
Różne aplikacje już tak mają. Jeżeli dodajemy kartę do płatności do Google Pay, jak dodajemy, nie wiem jak to Ubera, ale chyba też. Każe ci zrobić, to teraz już to jest, każe ci zrobić zdjęcie karty i na podstawie tego sczytuje twoje numery karty i sam, tak jakby ją skanował i sam zaczytuje numery karty do aplikacji.
Nie było tego. Nie było tego na pewno.
Każe ci tylko na koniec chyba podać, jeśli się nie mylę, kod CVV.
Tak, no ale wtedy to jest tylko jedna strona karty, czyli tam, gdzie jest numer karty. A znam takie przypadki z życia i z opowieści ludzi, którzy tak zostali załatwieni, że zostały sfilmowane dwie strony karty właśnie tutaj, tak jak tutaj w komentarzu się to pojawiło, dwie strony karty, Mariusz tutaj pisał o tym.
Tak, numer. Gdzie? Tak, Mariusz Łojewicz.
Tak, dokładnie. I w tym momencie już ma wtedy wszystko dana osoba, wszystkie dane potrzebne do zrealizowania płatności.